Mm, mm.
Proszę cię, jedz ciszej. Clawd!
No co no?
Nie wierzę, że ci pozwoliłam zjeść tyle ciastek.
To teraz masz.
Mm. Przestań!
Nie, nie.
O Jezus.
Mm, mm. Mm. Dzisiaj Logan do mnie przyjdzie.
Super. Sprawdź, czy Howleen nie ma czasem randki z Nathanem.
Masz świętą rację. Muszę zobaczyć.
Ka grzeczna Sonia. E, co się dzieje? O, Nathan chce przyjść na randkę.
Wow, to fajnie.
To ma dzisiaj randkę?
Co, randkę? O nie! A nie po moim wilczym trupie.
Znowu się zaczyna.
Kurczaki pieczone! Nathan, wyjazd stąd! Wyjazd!
Ja nie Nathan!
A, Logan, stary, stary, stary pra, pra, pra druhu. Proszę wejdź, panie, proszę wejdź.
Widziałem, jak Benedict się z domu urywał.
Podobno ma randkę z Howleen. Musimy temu zapobiec.
Oczywiście. Pójdę po nożyczki.
Ja z tobą, mój druhu. Ja z tobą.
Ile razy mam cię jeszcze przepraszać? Przecież wiesz, że to zrobiłam przez przypadek. Tak, ale Clawd się o tym dowiedział. No, wiesz, chciałabym z tym coś zrobić, ale ja nie jadłam jeszcze śniadanka.
Rety, rety, kabarety. O nie, to Clawd! Clawd, wyjdź z tego pokoju. Wiemy, że Howleen nie jest jeszcze na moda, no wiesz, bo ma randki i w ogóle na spotkanie się, ale <laughs> przecież to tylko jedna mała randka. Pamiętasz, jak miałeś pięć lat, ile dziewczyn za tobą szalało? No wiem, bo ja jestem takim przystojniaczkiem, ale Howleen, dość tego, dość tego, nie będzie się z nim spotykać, dość tego.
A sobie żartujesz, będę się spotykać z kim mi się podoba.
No i właśnie ja tego dopilnuję, każdy, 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 ale nie Nathan. Ja ci powiem, męże będą się schodzić tutaj, męże będą. Ja już ci wybiję go z głowy, ja ci wybiję, ja już ci wybiję.
Starzasz się.
No i bardzo dobrze, tak, tak miało być. Ale zapewniam cię, że zniszczę tą randkę, że zniszczę!
Kabarety, kabarety. O Boże, ten Clawd nie da ci nigdy spokoju. No już trudno, ja muszę chyba jechać na studia, już pora. Jest już dziesiąta trzydzieści, powinnam już iść, więc... Cześć dziewczyny, wracam jutro.
Znowu zostałam sama.
Howleen, przecież masz jeszcze mnie, nie zapominaj o mnie.
Jasne. Co ty robisz? To co? Howleen mnie prosiła o nożyczki. Clawd. Czy to ważne? Mam te nożyczki! Obetniemy mu ogon! Ogon!
Ja, ja po prostu gadałem z Howleen, ale ona dziecina się upiera, upiera! A i tak zaraz ten Nathan Benedict Pot zaraz powinien przyjść do tego mieszkania.
Nathan Potts! Ja nie wiem, ja nie wiem, jak on może się urodzić.
O Jezu!
Chodź, mam nożyczki! Widzisz, jak się przestraszył? A raz ci utnę te kłaki!
Yy, jest Howleen?
Nie ma! Nie ma jej!
Skubany nerd. Poszedł do niej, poszedł!
O nie, to on!
No i co teraz? Ja muszę do szafy!
Właśnie uciekaj do szafy, bo wszystko popsujesz! A!
Jezu! Wszystko się rozsypało!
Sprzątaj szybko!
Już, a!
O matko!
Sprzątam przecież! Zaraz wejdziesz!
O nie!
Ale ja chciałem... Y, czy jest Howleen? Nie, nie ma, zaraz przyjdzie!
O Twyla!
Sorry!
Proszę, możesz już wejść.
Y, no dobrze. Wejdę, ale chyba Clawd i Logan, no wiesz, zabronili ci się ze mną spotykać.
Słuchaj ich, oni mają pełną, pełną paranoję.
Być może masz rację. Logan, ja wyczuwam. Wyczuwam!
Katastrofę!
Dokładnie, musimy tam iść.
Natychmiast!
Wiesz, Howleen, chciałem ci dać to mm, na naszą pierwszą randkę, ale trochę, no wiesz, Clawd i Logan nam przeszkodzili.
Tak.
Teraz wiem, że mogę ci w końcu dać coś bardzo ważnego.
Jeju, jaka ładna bransoletka.
To dla ciebie.
Dziękuję ci, jest naprawdę ładna.
Stop! Stop, powiedziałem! Nie ma randki żadnej! Wypad!
Ej! E, no ci to zaraz cię załatwię. Po moim wiecznym trupie!
A!
A ty szlaban do końca życia!
Co?
Szlaban!
A!
A!
Orety, rety, kabarety. Stop! O Jezu, przygniótł mnie, przygniótł!
Akurat wygrywałem!
Was błagam, ile można to jeszcze ciągnąć?
Odin, ratuj! On mnie bije! On mnie bije! No widzisz, co mi robi?
Wiem, kto kogo bije, ale proszę się od siebie oddalić!
Nikt się nie będzie od siebie oddalał!
Bawcie się. Clawd, usiądź na szafę. Logan, siadaj tam na poduszce. A Nathan niech usiądzie przy drzwiach. Już się robi, już siedzę. Widzisz, jaki jestem grzeczny?
Nie ma mowy! Pożałujesz! E, Howleen jest za mała! Za mała na ciebie, hippisie! Znajdź se inną o dwa lata starszą! Za okno! Niech się leczy w szpitalu, psychiatryku!
O!
No co, ja tylko Sonię głaskałem, a poza tym ona jest najgrzeczniejsza w tej rodzinie. No patrzcie, jaki pupilek.
Orety, rety, kabarety.
Eee!
Nie dotykaj mojego jeża!
A ty się uspokój, Dustin grzeczniejszy, Dustin! Nie dotykaj mojego pupila. Ty się zamknij, szafo. Uspokójcie się, zachowujecie się jak banda dzikusów. Clawd chce tak, Howleen chce tak. To zrobimy, żeby obaj mieli z tego radochę. Nie wiem w jaki sposób, ale musimy to zrobić. Ja będę radosny, jak Logan się tu wprowadzi, a Howleen ograniczy spotkanie z tym głupią B D D Nathano potem.
Mogę się wprowadzić? O, mamy miejsce na ciebie!
Twyla mówiła, że każdy ma być szczęśliwy. Będziemy nawet spali w jednym łóżku, jeżeli się tu wprowadzi.
Dobra, przyniosę ze strychu drugie. Nie mogę tej Lory Draku samej w domu zostawić. Ona też się wprowadzi.
No to ją tu przyprowadź!
Dobra, dla, Lor- dla Lory też przyniesiemy łóżko. I S M S piszemy w imieniu Howleen Wolf. Staw mój telefon! Dobra, idę do sklepu, Clawd. Chcesz coś ze sklepu?
Ale baranek Shaun leci. Zapytaj mnie potem, jak skończę oglądać baranka.
Baranek Shaun, baranek Shaun. Ci, co nie beczą według niego, robią błąd.
Dobra, nic ci nie kupię.
Pamiętaj więc, jeśli